Cześć, ja nazywam się Bartek, a tym razem zapraszam na krótkie omówienie spółki, która zajmuje się dystrybucją papierosów Marlboro w Stanach Zjednoczonych, a więc oczywiście mowa o Altria. To jest to podmiot, który wypłaca dosyć wysokie dywidendy i jego wycena od dłuższego czasu jest niska, zresztą to dotyczy, ten problem dotyczy wszystkich spółek z branży tytoniowej. Zobaczmy zatem, czy inwestycja w ten podmiot ma ręce i nogi, czy jakby potencjał inwestycyjny jest interesujący. Standardowo narysujmy sobie cztery scenariusze, których możemy się spodziewać po tej spółce. Zacznijmy od wzrostu, jakiego się spodziewamy w najbliższych latach. I tutaj dla scenariusza optymistycznego przyjąłem wzrost trzy i pół procent średniorocznie w kolejnych latach. Natomiast kolejny scenariusze, każdy kolejny scenariusz jest o pół procenta niższy, czy o pół punkta procentowego niższy wzrost. Dla zasady podaję też rynkowe oczekiwania i te są obecnie w takim pięcioletnim terminie spodziewane na poziomie cztery i dwie dziesiąte procent. Zobaczmy, jak to wyglądało historycznie, a więc dynamika zysku operacyjnego dla Altrii od roku dwa tysiące dziewiątego. Spółka rozwijała się bardzo stabilnie w tempie około siedmiu do ośmiu procent. Najgorszy wynik zanotowała na poziomie minus sześć procent, natomiast najlepszy wynik, dyna-, najlepszą dynamikę zysku operacyjnego na poziomie plus dwadzieścia procent w roku dwa tysiące dwunastym. Zobaczmy, jak wyglądała historyczna wycena tego podmiotu wskaźnikiem price to earnings. No i jak widzimy tutaj rozstrzał jest dosyć duży. Średnia dla Altrii to piętnaście dwadzieścia cztery od roku dwa tysiące dziewiątego. Średnia bez wartości skrajnych, czyli bez tych wartości, gdzie wskaźnik wychodzi ponad sto lub tych wartości, których na wykresie nie zaznaczyłem, a które są ujemne bądź wynoszą zero. Ta średnia bez wartości skrajnych to jedenaście zero pięć, natomiast minimum to cztery czterdzieści dwa, a maksimum to sto pięćdziesiąt cztery dwadzieścia siedem. Nie tak, nie tak dawno, parę lat temu, w dwa tysiące dwudziestym roku. Wracając do naszej wyceny, tak jak mówiłem, wzrost, wzrostu będziemy się spodziewali na poziomie około trzy i pół do dwóch w scenariuszu pesymistycznym. No i wycena, jakiej się spodziewamy, to jedenaście. Przypomnę jeszcze raz, ta średnia wycena wskaźnikiem price to earnings w ostatnich latach to było właśnie jedenaście zero pięć, to jest ta średnia bez wartości skrajnych, natomiast średnia uwzględniająca wszystkie wartości to piętnaście dwadzieścia cztery. Tak więc jedenaście w scenariuszu optymistycznym i każdy kolejny scenariusz o jeden punkt niżej, czyli neutralny dziesięć, neutralny z plusem dziesięć, neutralny dziewięć i pesymistyczny osiem. Bieżący zysk na akcję spółki to cztery siedemdziesiąt pięć dolara. Spodziewany E P S w przyszłości na poziomie pięć sześćdziesiąt cztery w scenariuszu optymistycznym, pięć pięćdziesiąt jeden w scenariuszu neutralnym z plusem, pięć trzydzieści siedem neutralnym i pięć dwadzieścia cztery w scenariuszu pesymistycznym.
Dzisiejsza cena akcji to czterdzieści cztery dolary i pięćdziesiąt cztery centy. Iloczyn E P S-u, którego się spodziewamy za pięć lat i naszej wyceny daje nam docelową cenę akcji, a więc w scenariuszu optymistycznym ta docelowa cena akcji to sześćdziesiąt dwa dolary i sześć centów, w scenariuszu neutralnym z plusem pięćdziesiąt pięć dolarów, w scenariuszu neutralnym czterdzieści osiem i w scenariuszu pesymistycznym czterdzieści dwa dolary. Do tego spółka wypłaca również dywidendy. Zakładam, że dywidendy będą rosnąć w tym samym tempie co zysk netto spółki. Na dzień dzisiejszy dywidenda to trzy przecinek siedemdziesiąt sześć dolara na akcję. No i zakładam, że w scenariuszu optymistycznym ona urośnie w ciągu pięciu lat do cztery trzydzieści jeden dolara na akcję, w scenariuszu neutralnym z plusem do cztery dwadzieścia trzy, neutralnym cztery piętnaście i pesymistycznym cztery zero siedem. Ostatecznie przekłada się to na zmianę ceny akcji, jakiej się możemy spodziewać po pięciu latach na poziomie siedemnaście pięćdziesiąt dwa dolara w scenariuszu optymistycznym, dziesięć i pół dolara w scenariuszu neutralnym z plusem, trzy i osiem dolara w scenariuszu neutralnym i spadek, czy właściwie utratę mm, wartości akcji o dwa pięćdziesiąt osiem dolara w scenariuszu pesymistycznym. W tym samym czasie spółka wypłaciłaby w scenariuszu pesymistycznym dziewiętnaście i pół dolara dywidend, w scenariuszu neutralnym dziewiętnaście siedem, neutralnym z plusem dziewiętnaście dziewięć i w optymistycznym dwadzieścia przecinek jeden dolara na akcję w formie dywidend. Całkowita, całkowity zwrot, jakiego moglibyśmy się po pięciu latach spodziewać w takich scenariuszach, to około trzydziestu ośmiu dolarów w przypadku scenariusza optymistycznego, około trzydziestu i pół dolara w scenariuszu neutralnym z plusem, dwadzieścia trzy i sześć dziesiątych dolara w scenariuszu neutralnym i prawie siedemnaście dolarów w scenariuszu pesymistycznym, co przekłada się na całkowitą stopę zwrotu równą trzydzieści osiem procent w scenariuszu pesymistycznym, pięćdziesiąt trzy procent neutralnym, sześćdziesiąt osiem procent neutralnym z plusem i w optymistycznym aż osiemdziesiąt pięć procent całkowitej stopy zwrotu, czyli średniorocznie sześć przecinek sześćdziesiąt siedem procent w scenariuszu pesymistycznym, neutralnym z plus, neutralnym osiem osiemdziesiąt siedem, neutralnym z plusem dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć i optymistycznym trzynaście zero cztery. Zakładając, że cena akcji spadnie o dziesięć procent, docelowa stopa zwrotu wzrośnie średniorocznie do osiem osiemnaście w przypadku scenariusza pesymistycznego, dziesięć dwadzieścia sześć neutralnego, dwanaście dwadzieścia osiem neutralnego z plusem i około czternaście dwadzieścia cztery w przypadku scenariusza optymistycznego. Zakładając, że cena akcji spadnie o dwadzieścia procent, wtedy nasza stopa zwrotu rośnie do dziewięć sześć w przypadku scenariusza pesymistycznego, jedenaście sześć w przypadku scenariusza neutralnego, trzynaście i pół w przypadku neutralnego z plusem i optymistycznym scenariuszu piętnaście trzydzieści dziewięć procent. Żeby dokładniej zobaczyć, jaki ten potencjał spółka oferuje, przyjrzyjmy się jej macierzy takiej wyceny, która obejmuje znacznie większą liczbę scenariuszy. Tutaj na wykresie zaznaczony jest, czy właściwie w tej macierzy zaznaczony jest scenariusz optymistyczny, to jest jakby nasz scenariusz bazowy.
który przynosi nam trzynaście przecinek zero cztery procent średniorocznie i zakłada, że spółka będzie wyceniona na jedenaście P do E, czyli że w przyszłości zapłacimy jedenastokrotność jej zysków oraz że to tempo, spodziewane tempo rozwoju przez kolejne pięć lat wyniesie trzy i pół procent średniorocznie. W tym przypadku zielonym kolorem zaznaczone są wszystkie scenariusze, które są powiedzmy spodziewane lepsze niż rynkowe, natomiast kolorem czerwonym wszystkie scenariusze, które są potencjalnie gorsze niż rynkowe. No jak widać, Altria jest podmiotem, który w nawet scenariuszach względnie pesymistycznych ma szansę zarobić przynajmniej ten rynkowo, tą rynkową stopę zwrotu. W scenariuszach, gdzie spółka rośnie przynajmniej trzy i pół procent średniorocznie, te, ta stopa zwrotu powinna być właściwie rynkowa bądź, bądź większa, zakładając, że nie będziemy mieli spadku wyceny poniżej siedem przecinek, znaczy, przepraszam, poniżej osiem i osiem dziesiątych wskaźnika P do E. Tak więc wydaje się, że Altria jest ciekawym podmiotem do dalszej analizy. Oczywiście nie obraziłbym się, gdyby cena akcji tej spółki spadła jeszcze o kolejne dziesięć czy piętnaście procent. No i w tym wypadku nawet niewielki wzrost oferuje inwestorowi w miarę rozsądną stopę zwrotu. To tyle z mojej strony. Dzięki za uwagę i do usłyszenia na kolejnym nagraniu.